Czy koniec stycznia to odpowiedni moment na to, żeby zrobić całe podsumowanie 2025? No nie wiem. Teraz mam trochę wolnego czasu. Proszę bardzo, to są statystyki. I bardzo chciałem podziękować za taką aktywność. Bardzo mi miło. Cieszę się, że aż tylu nas się tutaj zebrało. A teraz czas na kącik sponsorski. No to by było na tyle. Więc jeżeli ty jesteś zainteresowany, żeby tutaj się w tym momencie, w tym fragmencie pojawić, to ja również jestem zainteresowany, zapraszam. No a z racji tego, że teraz w całym kraju jest bardzo dużo śniegu, są minusowe temperatury, to mam dla was jeszcze jednego takiego letniego vloga, już ostatniego, którego nagrałem w sezonie 2025 i mam nadzieję, że będzie wam się to miło oglądało i tak jak ja już nie możecie się doczekać następnego sezonu. No, to lecimy z vlogiem.
Proszę Państwa, witam, witam serdecznie. Jest sobota, 18 stopni pokazuje termometr. Jest kurde trochę zimno, jestem już we wszystkie warstwy ubrany. I powiem szczerze, że no nie wiem jak ten dzisiejszy dzień będzie wyglądać, bo nie ukrywam, plan jest ambitny. Nie jadę <laughs> nigdzie nie wiadomo gdzie. No robię sobie taką traskę po prostu, no około 200 kilometrów. No 150 to na pewno pokazuje, a możliwe, że gdzieś tam jeszcze sobie lekko gdzieś urozmaicę, to jeszcze coś wyjdzie. No już tak się ślamazarzyć, kurde, jeszcze za szambiarą to już w ogóle. No, <laughs> no tak nie można, tak nie może być. Już przyszły tydzień to ma być 14 stopni, 13, więc to będą takie już no średnie temperatury. Próbuję łapać ostatnie promienie słońca, proszę państwa. Chciałbym jakoś, no nie wiem, no może jeszcze jakieś warstwy nałożę na siebie. I chciałbym zobaczyć, jak to jest w takiej zimnicy totalnej pojechać, czyli to jakieś 10 stopni. Tak wiecie, dla doświadczenia bardziej, a nie tak, że jakoś to z przyjemności będę robić. Żeby no w pełni po prostu ten pierwszy sezon był wyciśnięty, proszę państwa, jak cytryna. Żeby to było... Nie udało mi się na tor pojechać w tym sezonie. No bo jakoś tak się wszystko to składało. No kiepsko się składało, no. Kiepsko się składało, ja się też kiepsko składałem. No wszystko się kiepsko. <laughs> Jak wy w ogóle możecie jeszcze nie subskrybować tego kanału? Dlaczego aż tyle procent nie subuje kanału? Co się dzieje? Ej, nie, dobra, ale umówmy się. Jeżeli się wam podoba to, co robię, moje p***lenie o niczym, no wiecie o co chodzi. O kurde, źle pojechałem. Po prostu luźna, luźna jazda, bez spiny i po prostu poznawanie tego wszystkiego. <laughs> Młody babotorek. <laughs> <laughs> Jeżeli chcecie wesprzeć rozwój... Jezus Maria, no wiecie co robić, kurwa. Ja wam nie będę mówić, co macie robić. O tu, ping, ping i o tam, pup, pup, pup. A dziś robimy taki, nie wiem, czy trójkąt, czy to kwadrat, może trochę trapez, taki... No nie wiem, no tutaj wrzucam wam mapkę. Oj, co to hamujemy tak? Zjadzia na rowerze. Niepocieszony jestem, no to lato nie było takie jak zawsze, no. Takie było wszystko smętne i brakuje mi takich 30 stopni, albo no chociaż 25 powiedzmy. No jakichś ładnych widoków, no może jakaś kurwa Hiszpania, nie wiem, Włochy, Rumunia, proszę państwa, Chorwacja, o, Chorwacja. O la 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 la. Nie wiem, no, ale kurde, chciałbym gdzieś tak sobie wyjechać, no. I tak mieć w p***cie wszystko, wszystko mieć w p***. Dużo trzeba by było, no przygotować się. Siup, siup. Jestem kurwa jak wąż śliski. <laughs> W kisielu, wąż w kisielu. No nikt mnie nie powstrzyma. Czekajcie, bo... Zimno mi w łydkę, kurde! Ej, strasznie zimno! <laughs> Bo bez kasku, bez niczego. Niezły zioło. <laughs> Kurde, mi się zrobił w ogóle ciemny ekran. Nie wiem, <laughs> nie wiem dlaczego. Zastanawiam się, czy po prostu nie zrobić sobie przerwy pod tytułem Stanie na słońcu. Jest mi tak zimno. Boję się po prostu, że ja znowu będę chory, no. Tu się skitram. A, Boże, ale uda mi tak zimno nawet. Uda! Dobra, tutaj sobie stanę na chwilkę. Na słoneczku. O. Ja po prostu będę stał na słońcu. <laughs> To tyle. Dobry? No, już sobie dupnę. Dzięki, do widzenia. Jezus Maria, no bliżej się już chyba nie da wkurwiać ludzi, serio. Ja jadę sobie grzecznie, a ziomal siedzi mi na dupie. Się kurwa puknij, cwanie. To jest moim zdaniem takie cwaniactwo, kurwa, buractwo. Bądźmy dla siebie mili, bawmy się życiem, cieszmy się z tego, co mamy. Jezu, jak ładnie tu jest.
Nie wiem, trochę magicznie, no. Zakrętów nie ma, no jak mam być szczery, to tak chyba jedyny minus. Tak czy siak mega fajnie. O, konika przewożą. Proszę Państwa, Karczewiec. Czy mamy tutaj kogokolwiek z Karczewca? Kurwa mać! Dobra, proszę Państwa, dojechaliśmy już do Warszawy. No, trasę bym ocenił, kurde, może na jakieś, nie wiem, 5, 6, 6 na 10 może. No jakoś tak, no. W sensie ładne krajobrazy, ładne widoczki. W sensie, no wiecie, no jak to mazowieckie, trochę płasko. No ale były takie przestrzenie, takie wiecie, no tak. No tylko, kurde, no prawie w ogóle nie było zakrętów. To nie była taka trasa na zasadzie specjalnie dla motocyklistów czy coś takiego. To było po prostu się jechało, no, tempem raczej turystycznym bym powiedział. Na sobotkę to chyba idealnie, no jest, która jest? 16:20. No ja wyjechałem około 12:00. Było fajnie. <laughs> Mogło być lepiej. Nie było źle, ale czy bym to powtórzył? Ładne były krajobrazy, były krowy, były konie. Kurwa, fajnie było. No na pewno muszę mieć jakiś ogarnięty zestaw poniżej 20 stopni. Muszę zmienić jakoś, nie wiem, jakieś na pewno inne rękawiczki. W buty było spoko, w sensie w nogi. Ręce, szyja, więc też jakiś, nie wiem, może szaliczek bym potrzebował. <laughs> No coś trzeba pomyśleć, bo serio, no lekko mnie to kurde wytrącało z równowagi, no. Bo jednak jak non stop walczysz po prostu o kilka stopni ciepła. Ale też nie ma co narzekać, no. Gdziekolwiek bym nie pojechał, to będzie fajnie, nie? Ale wiecie, no w sensie jak już jest co oceniać, jest co wybierać, to bardziej chodzi o moje, oceniamy moje wybory. Byle nie było deszczu. No tak to jest kurde git. Dlaczego tędy wybrałem, nie wiem. O. Dzięki, pan autobusiarz. Bardzo miły człowiek. Jedziemy, jedziemy.
Proszę Państwa, to ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję tam na dole. Widzimy się potem, siemano!